Witam. Przedstawię Państwu rozwiązanie dla przepompowni przygotowane wraz z firmą Hartimex. Obudowa z szafy wyposażona jest w podwójne drzwi, przy czym na drzwiach wewnętrznych zamontowany jest panel operatorski. Szafa umieszczona jest na podstawie umożliwiającej wyprowadzenie przewodów zasilających i sterowniczych z pompowni do układu sterowania. Jednostkę sterującą zestawu pompowego stanowi zaawansowany technologicznie sterownik P L C. Prezentowany zestaw cechuje się pracą naprzemienną pomp z automatycznym zastępowaniem pompy uszkodzonej przez pompę sprawną, generowaniem alarmów i ostrzeżeń oraz tworzenie zaawansowanych zestawień alarmów ze stemplami czasowymi, kontrolą stanu zabezpieczeń zwarciowych i przeciążeniowych silników pomp, kontrolą stanów zabezpieczeń wewnętrznych pomp, komunikacją G P R S, sterowaniem pracą dwóch pomp w oparciu o sondę hydrostatyczną, trybem pracy z sieci lub agregatu, realizowaniem opóźnień czasowych przy załączeniu, wyłączeniu pomp, obliczaniem wydajności pompy i układu pompowego. Ponadto w przypadku uszkodzenia lub zdemontowania sondy hydrostatycznej sterowanie pompami odbywa się w trybie pracy awaryjnej. Dodatkowo szafa wyposażona jest w rozłącznik główny napięcia zasilania z pokrętłem umieszczonym na drzwiach wewnętrznych, inteligentne zabezpieczenie silnika pompy U B Z trzysta pięć, wyłączniki różnicoprądowe wszystkich obwodów elektrycznych szaf, przełączniki sterowania ręcznego umieszczone w wewnętrznych drzwiach szafy umożliwiają załączenie pompy w trybie pracy ręcznej oraz wymuszone pompowanie ścieków poniżej zabezpieczenia przed suchobiegiem. Zewnętrzny świetlny migowy sygnalizator stanu alarmowego, oświetlenie wewnętrzne szafki, gniazda czterysta i dwieście trzydzieści woltów, ochronę przeciwprzepięciową co najmniej klasy B plus C, gniazdo do podłączenia agregatu, zestaw antykondensacyjny złożony z grzałki o mocy trzydziestu watów i termostatu z nastawionym progiem zadziałania. Dziękuję za uwagę i zapraszam do odwiedzania i lajkowania naszego kanału na YouTube oraz profilu na Facebooku.